Witam. Dostaję dużo zapytań odnośnie sterowników B and R. W szczególności pytacie o te starsze sterowniki, w jaki sposób je konfigurować, jak programować, jak się do tego w ogóle zabrać. Jako że mam spore doświadczenie w tej dziedzinie, spróbuję Wam cokolwiek podpowiedzieć. Więc zapraszam. Tak jak powiedziałem, zajmiemy się starszymi sterownikami B and R, a dokładniej systemem dwa tysiące trzy. To bardzo fajne, modularne sterowniczki w solidnej stalowej obudowie. Produkowane były przez ponad dwadzieścia lat, do roku dwa tysiące dziewiętnastego. Mam tutaj typowego przedstawiciela tej rodziny. Jest to procesor C P czterysta siedemdziesiąt. Moduł ten wyposażony jest w gniazdo zasilania, port R S dwa trzy dwa i port C A N oraz kontrolki pokazujące jego status i przełącznik trybu pracy. Elementy systemu dwa tysiące trzy montuje się na płycie zwanej rakiem. Ten aluminiowy profil dobiera się w zależności od ilości modułów. W naszym przypadku będą to dwa moduły: procesor i moduł wejść-wyjść binarnych. Jak widać, montaż jest banalnie prosty i nie wymaga żadnych specjalistycznych narzędzi. Do rozprowadzenia napięcia zasilania proponuję wykorzystać bloczek dystrybucyjny. Taki bloczek mocuje się do raka za pomocą śrubek. Rozwiązanie to znakomicie ułatwia zasilanie modułów i czujników w układzie. Do modułu wejść-wyjść przypinam wtyczki z podłączonymi elementami zewnętrznymi. Do procesora także doprowadzam zasilanie. Ok, układzik jest skompletowany. Czas podać napięcie. Zobaczymy, czy sterownik wstanie.
Jak można było zauważyć, od momentu załączenia do uruchomienia systemu minęło parę sekund. Oczywiście czas ten zależy od stopnia skomplikowania układu i załadowanego oprogramowania. W naszym przypadku układzik jest bardzo prosty, ale do testów jest w zupełności wystarczający. W następnym filmie pokażę, jak połączyć sterownik z komputerem i jak rozpocząć pracę nad oprogramowaniem. A teraz dziękuję bardzo za wytrwałość. Jeśli masz jakieś pytania, uwagi czy sugestie, to proszę napisz w komentarzu. Zapraszam na następny odcinek.